Witam Was, kochani, w kolejnym materiale God of War'a. Będziemy przechodzić dalej, kontynuować podróż naszego Kratosa. W międzyczasie zobaczmy sobie w ekwipunku tutaj, a propos yy, naszego synka, mamy też do wyboru pancerz. Ruszeni przez Atreusa wrogowie otrzymują większe obrażenia. I ja to chcę mieć. Zaraz, czy to mi się... No właśnie. Teraz tak. Dobra. Możemy lecieć dalej. Chyba z tym nie mogę nic zrobić. Nie. Dobra.
Hmm.
Tędy, tak?
Kim on był?
Nie wiem.
Czego od nas chciał?
A ja się domyślam, kim on był.
Żyjemy na uboczu. Zabiłeś go?
Zrobiłem to, co konieczne.
On ciągle powtarzał, że nie czuje bólu. Ja nie wiem, czy to czasem po przeczytaniu sobie, po zagłębieniu się w oczy nie odzyskał.
Mogłeś zginąć. Nigdy więcej mnie nie zostawiaj, dobrze?
Dobrze.
Nie wiem, czy to nie był jeden z bogów od Thora i Odyna.
W górę.
Zabijałeś już wcześniej ludzi, prawda? Znasz się na tym.
Robimy to, co konieczne, by przeżyć.
Rozumiem zwierzęta. To pożywienie. Albo draugry, bo powinny być martwe. Ale ludzie... Oni próbują przeżyć, jak my.
Odetnij się od tego. Podczas wyprawy będą nas atakować różne stworzenia.
No właśnie.
Odetnij się od ich rozpaczy. Odetnij się od ich cierpienia. Nie okazuj im współczucia, bo one nie okażą go tobie.
Rozumiem. Czy to było tu od zawsze? Może mnie tam podsadzisz? Rozejrzę się.
Co tu mamy? Zaraz, zaraz, syneczku. Srebro.
Już cię tam podsadzam. Co tam jest? Tam coś jest.
Hop! Mm, Dobra, nie widzę drogi. Poza tym mostem.
Poza tym mostem, tak? Tu było koło.
Dasz radę go opuścić?
Idź.
Udało się!
Chłopcze.
Tak jest.
Dobra, kiedy ja to opuszczę, to prawdopodobnie... Aha. Dobra.
Dobry pomysł!
No właśnie. W ten sposób sobie zamrażamy.
To wiszące wiadro. To urna ofiarna? Mama mówiła, że wyznawcy Odyna wypełniali je darami i wieszali wysoko, żeby nikt ich nie ukradł. Wygląda na starą.
Głupota.
Co? Wyznawanie Bogu?
Bogów nie obchodzi ich los. Ludzie nie powinni wielbić potworów.
Mhm. No, tam na górę jeszcze jest przejście. Nie, nie mogę się tam dostać. To wiatro też mnie kusi. My musimy iść tam na górę, a ja bym chciał jeszcze to zebrać.
Pójść w górę!
Gdzie, Atreusie? A, tam, dobra. Już tam do ciebie idę.
Szkoda, że tam się nie napało. Nie! Coś
Chwila, jak teraz przejdziesz?
zaraz sobie wymyślimy.
Ojcze, czy spotkamy innych po drodze?
Tak.
Przyjaznych?
Nie.
Napadną na nas?
Możliwe. Tak.
A.
Okej. Tu sobie odblokujemy skrócik, tak? Tak.
Spójrz. Cały czas wokół naszego lasu było zaklęcie ochronne. Ale tam zostało przełamane. To ty je ściąłeś?
Sama oznaczyła drzewa na swój stos pogrzebowy.
Czemu to zrobiła?
Chodźmy. Nie oglądajmy się za siebie.
No, widoki są piękne. Jak się rozglądam na górze, czy nic tu nie ma.
Chodź, syneczku.
To... Ile nam zajmie dotarcie do góry?
Nie wiem.
Zdążymy przed zimą?
Nie wiem.
Dobrze, dobrze. Nie widzą nas.
Oho.
Powinienem strzelić?
Czekaj na mój znak.
Zaatakujemy? Nista! Uważaj! Za tobą, uważaj! Nie wstawaj! Nista! Uwaga z tyłu! Gotów, ojcze! O, ten miota ogniem!
U.
Jak on to robi?
Chłopcze, skup się!
Nista!
Wskaźniki zagrożenia. Wokół Kratosa zwracają potem uwagę na to, że jest światło w polem widzenia. Złoty kolor oznacza, że wróg jest blisko, okej. Migający wskazuje, że wróg zaraz zaatakuje. Aha. I teraz fioletowy to widziałem to. To, że strzela, dobra.
Powiedz kiedy! Nista! Gotowy do akcji. Uwaga, ojcze! O!
Super.
Nista!
Nie przerywaj ataku!
Mogę działać. To twoja szansa! Zostało dwóch!
Co grał grze? Ha! Jak mi poszło? Pomogłem?
Jeśli chcesz pomóc,
Te draugy strzelają kulami ognia. Jak to w ogóle robią? Zwykle atakują z dystansu, co bywa bardzo irytujące, gdy jesteśmy zajęci walką z innymi wrogami, ale na szczęście ich pokonanie nie stanowi wyzwania. Mhm.
odwróć ich uwagę. Skup się na tych, których nie atakuje, ale tylko, gdy jest bezpiecznie.
Rozumiem. Patrz!
Szybko można zamienić w... Mhm.
Popatrz.
<clears throat>
Przed nami osada Jotunów.
Jotunów?
Gigantów.
Potrafisz to odczytać.
Część. Z języków, które znała mama.
Witajcie Jotunowie, giganci. Jotunowie mieli tu swą osadę. Giganci żyli tak blisko domu, jak dawno temu musiało to być.
Są powiązane, więc czasem potrafię się domyślić sensu. Rozumiesz?
Okej. Dobra, tam możemy iść. Ale jeszcze zobaczmy, czy coś mamy tutaj. Stamtąd chyba przyszliśmy. O. Właśnie tak wypatruję sobie. W tych wiszących wiadrach jest, są pieniądze, srebro. Za rozbicie tych was też jest srebro, widzę. Mamy zdrowie. Akurat mam na fulla, więc nie będę teraz skorzystał, bo może się przydać jeszcze. Bo wiecie, tutaj będziemy wracać do tych lokacji, w których byliśmy, ponieważ pewnie dostaniemy jakieś nowe umiejętności, które nam pozwolą nam na otwarcie różnych skrzynek, przejść, dojść i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I tak rozgl- o właśnie. Zobaczmy, czy dostaniemy srebro. No dostaniemy, czyli w każdej chwili.
Dobra. Idziemy dalej. Idź w kierunku góry. Czyli tam. O, o, o skubany. To już nie działa lepiej.
Gotowy!
Jezu,
Coś jeszcze?
Strzelaj wolniej, szybkość szkodzi celności.
Jasne.
Ci wrogowie stają się rozjuszeni i bardzo agresywni, kiedy kogoś zmrożą. Ojciec powinien unikać lodowego ataku. No, nasz synek tutaj ładne spostrzeżenia ciekawe prowadzi. Dobra, tu mamy coś. Srebro. Tam się nie dostanę.
Hej, tu jest chyba jakaś skrzynia.
Już tam idę. Dotyk Hel. Szybki runiczny atak. Błyskawiczne uderzenie energii, które przerywa działania pobliskich przeciwników i odrzuca ich do tyłu. Zdobywasz klejnot szybkiego runicznego ataku Hel. Klejnoty runiczne pozwalają dostosowywać broń do szybkich i mocnych runicznych ataków. Możesz wprawiać klejnoty runiczne broń w zakładce broni. Aha, okej. I teraz to, tak? Tak to będzie wyglądało, jak mamy tutaj po prawej stronie. Runiczny atak określony statystyki. Wykorzystaj X. Dobrze, kliknij teraz. Okej. Dobra, a jak to aktywować? Przytrzymaj Q i lewy. Aha, dobrze.
Przytrzymaj Q i lewe. Trzymamy i lewe, tak?
Wow! Jak to zrobiłeś?
Wow.
Chyba możemy przejść tędy.
Zaraz pójdziemy, tylko ja tu się chcę rozejrzeć, czy coś tutaj nam na górze nie ma nic do... Ale nie wydaje mi się, nic nie widzę ciekawego. Co to było?
Idź.
Dzięki. Tam jest góra! Chodźmy!
Zaczekaj.
Wytrzyma. Widzisz? Aaa!
O się.
Pomocy! Ojcze, pomóż!
Trzymaj się!
Szybko! Ześlizguję się!
Chłopcze, spokój! Jestem blisko!
Aaa!
O! O!
O!
O!
Nie było tak źle.
Nie tak szybko. Twój pośpiech nas zgubi.
Gdzie my wpadliśmy?
Przepraszam. Ech, kolejne draugry. Nie ruszają się. Są martwe? Znaczy, bardziej martwe?
Chłopcze!
Nie są, nie są!
Możemy wybrać się. Dobra, łapki to mają dużo to już wiemy.
Pamiętaj, celność przed szybkością!
Uważaj z tyłu! Uwaga! Uwaga, z tyłu! Uważaj! Uwaga z lewej!
O się.
Kurde.
Uważaj, nad tobą! To już ostatni! To był ostatni. Poszło mi lepiej?
Więcej rozmysłu. Nieważne, czy oddasz jeden strzał.
Przed wystrzeleniem pocisku musi go stworzyć, a jeśli któryś z nas przerwie atak, będzie musiał zacząć od nowa.
Pokaż cierpliwość.
Okej.
Spójrz na to.
Już, syneczku, już. Co to za kruk tam? O. Zabij piętnaście kruków. Bóg kruków wszędzie ma oczy i uszy. A to co?
Ojcze, powinieneś to zobaczyć.
Coś tu mamy, co może nam posłużyć do zarobienia jakiegoś srebra. Dobra. Co tam masz?
Przeczytaj.
<clears throat>
Aha, tu kiedyś był targ. Giganci handlowali tu z bogami dawno temu.
Przeczytajmy. Targ Jotunów. Teren handlowy. Znaleźliśmy pozostałości po targowisku, na którym bogowie handlowali z gigantami. Musiało to być jeszcze przed wojną.
Ciekawe, czy był tu Odyn. Nad nami! Coś przybija ścianę!
Gdzie? U.
Coś przybija ścianę!
Widzę, widzę.
Grozy!
Jesteś.
Ja! Ojcze, pomóż!
O kurde.
Uważaj, ojcze! Ojcze, pomocy! Nie chciałbym nim być! Da! Mogę już ruszać!
Już? Byli jacyś nowi przeciwnicy. Potężne draugr. Draugry wydają się większe od tych, które spotkaliśmy na początku. Dzierżą cięższą, bardziej niebezpieczną broń, przez którą nieco wolniej się poruszają, ale za to zadają silniejsze ciosy. Na, i tak by to wyglądało. No. Dobra, ja zdrowie mam. Nie będę na razie tego wykorzystywał. Pewnie teraz mamy tutaj przejść, tak?
Spójrz, tam jest przejście.
Tak. Tak, synku, zaraz tam pójdziemy. No dobra. Myślę, że tu zakończymy ten odcinek i zapraszam Was na następny. Cześć!